Hej, hej, szczęść Boże. Witajcie, moi mili spacerowicze modlitewni, <laughs> siostrzyczki, braciszkowie. Cieszę się bardzo, że ze mną jesteście. Dzisiaj jesteśmy tutaj o poranku, wschód słońca w takiej zamglonej okolicy. I zanim wyruszymy na spacerek, to przede wszystkim chciałam podziękować mojej patronce. Tak usiądę, żeby było widać słońce. Mojej patronce Agnieszce z Krakowa, która nie pierwszy raz wspiera mój kanał. Bardzo Ci dziękuję, Agnieszko. I jeszcze z takich ogłoszeń, a właściwie pomyślałam sobie, że może odpowiem na jedno pytanie, które się pojawiło pod moim ostatnim filmikiem. Nie pamiętam nika tej osoby. To jest mama czteroletniej dziewczynki, która pyta mnie, martwi się, bo jej córeczka od kwietnia ma jakieś różne tiki nerwowe i jej mama się bardzo martwi o nią, nie wie, co ma robić, a jednocześnie O, tu ktoś idzie z pieskami, chyba na spacer. O, trochę creepy. <laughs> Wypuszcza te pieski. Jakiś pan. Nie wiem, czy nie zrezygnuję tutaj z tego miejsca. W każdym razie chcę odpowiedzieć na to pytanie, że wiecie co, ja jednak chyba zmienię miejsce. Obawiam się tutaj takich puszczonych wolno piesków. Może innym razem tu przyjadę. No i tak przyjechałam na naszą rekolekcyjną wyspę. Będzie tutaj na pewno bezpieczniej <laughs> niż tam, wiecie, pośrodku niczego z dwoma dużymi pieskami ganiającymi bez smyczy. No i co chciałam odpowiedzieć tej mamie zatroskanej o swoją córeczkę. Wiecie, ja nie jestem żadnym medykiem. Jedyne co mam, to doświadczenie po prostu życiowe i może takie duchowe jakieś rozeznanie. I właśnie z powodu tego jakiegoś duchowego rozeznania czy natchnienia mogę się podzielić tym, czego sama w życiu doświadczyłam, bo miałam do czynienia z różnymi osobami właśnie z takimi problemami, a szczególnie właśnie z dziećmi. I co zaobserwowałam, że często, i wiesz, siostrzyczko kochana, <laughs> to absolutnie nie musi być twój przypadek i to, czym ja się dzielę, to po prostu są jakieś moje doświadczenia, ale może akurat jakoś tobie to pomoże. <clears throat> I zauważyłam, że często jakieś takie tiki nerwowe, czy jakieś właśnie takie jakby neurologiczne problemy mają, czy miały dzieci, które jakoś tam były w moim otoczeniu, czy przyjeżdżały do mnie na wakacje, albo czasami widziałam takie dzieci na rekolekcjach, czy w innych sytuacjach, które przyjeżdżały z rodzinami. I często to było, zobaczcie, niesamowite słońce przez mgłę, takie ogromne, jeszcze odbija się w jeziorze.
No i te dzieci często widać było, że mają brak poczucia bezpieczeństwa i wtedy to sprawiało, że one jakoś zaczynały mieć takie dziwne, niepokojące symptomy, objawy. I <clears throat> jakoś intuicyjnie <laughs> czułam, że te dzieci trzeba po prostu przygarnąć, przytulić, ale nie tak na krótko, tylko na dłużej, po prostu usiąść z nimi gdzieś tam wygodnie w jakimś może nawet bujanym fotelu i posiedzieć dłuższy czas, poprzytulać, tak żeby one poczuły się bezpiecznie, że jest ktoś, kto je kocha, kto je, nie wiem, jakoś zabezpieczy. Nawet dobrze jest wtedy, siedząc, załóżmy, w fotelu z tym dzieckiem, ale tak dłużej, no pół godzinki to chyba minimum, ale nie przed telewizorem, tylko tak po prostu coś tam mu opowiadać, może trochę śpiewać, czy coś nucić, wiecie, nawet jakąś kolendę. <laughs> Jeżeli się nie zna innych pieśni takich duchowych. I tak na spokojnie z tym dzieckiem posiedzieć, posiedzieć. Dać mu to poczucie bezpieczeństwa, ale też miłości, żeby ono nie czuło od nas jakiegoś, bo często to po prostu nasz jakiś niepokój, nasz lęk odbija się na dzieciach i <clears throat> warto też przede wszystkim zastanowić się nad swoim życiem, bo być może jakaś stresująca praca albo coś takiego właśnie w życiu, co się objawia stresem u rodziców.
Dzień dobry, to jest za późno, bo trzeba być pół godziny szybciej.
Dzień dobry, tak?
Tak prawie tak fajnie słońce wyszło.
O, no ja właśnie widzę.
Tak, wiesz,
Przepięknie.
10 po szóstej.
Tak?
Wtedy fajnie tak.
Wschodziło, no o 6 wschodzi słońce.
No skąd, ale już tak, to za tych lasów.
Aha, no.
Piękny widok.
Pięknie, pięknie. <laughs> No, tutaj z panem zamieniłam parę słów. I I co chciałam powiedzieć jeszcze? I te dzieci na przykład, które przyjeżdżały do mnie na wakacje z takich rodzin właśnie zestresowanych, niepełnych, w trakcie jakichś tam sytuacji, wiecie, ekstremalnych, one będąc u mnie przez kilka dni, czy tam dłużej, pod koniec wyjeżdżały z takim naprawdę polepszonym zdrowiem, tym takim objawiającym się właśnie jakimiś tikami, czy no, takim niestabilnym zachowaniem. I widziałam, że te dzieci pod koniec już tego pobytu i przed wyjazdem rzeczywiście lepiej się czuły, te objawy się co najmniej łagodziły, a czasami znikały. Także z moich obserwacji, wiecie, nie medycznych, tylko takich behawioralnych, <laughs> to właśnie duży wpływ ma na dzieci po pierwsze nasz spokój, nasze jakieś uregulowanie życiowe, też nasze wybory, jeżeli nasza sytuacja, czyli rodziców, czyli osób, opiekunów jest niestabilna, to to się bardzo szybko odbija na dzieciach. I no i tyle. Powiem wam, że kiedy zakładałam rodzinę, kiedy się pobieraliśmy z moim mężem, to on miał też takie różne niestety tiki nerwowe. Też się jąkał. I ja myślałam, że to po prostu no, taka jego uroda i że to zostanie już na zawsze, że tak będzie po prostu. Natomiast po paru latach <laughs> wspólnego życia jemu to wszystko minęło. Czyli duży wpływ na takie ukojenie, wyciszenie ma jakaś stabilna sytuacja, ma miłość przede wszystkim, życie właśnie w takim Bożym otoczeniu czy Bożych relacjach.
Także to ma ogromne znaczenie, tak myślę. Także tyle chyba, siostrzyczko, co mogę się podzielić, czym mogę się podzielić z tobą. Zupełnie nie znam twojej sytuacji. Może to nie będzie trafiona porada. <laughs> Możesz mi napisać w komentarzu, jeżeli będziesz chciała później, czy to rzeczywiście jakoś ci pomogło. Ale może pomoże komuś innemu, może jakieś inne osoby, które mnie oglądają, może mają podobne jakieś sytuacje, to może to pomoże. Zobaczcie, jakie piękne promienie tutaj. O. Rzeczywiście jest pięknie, może dlatego miałam stamtąd odjechać, a przyjechać tutaj. No. Dobrze, zbieramy mannę Słowa Bożego dzisiaj. I dzisiejszy pierwszy list to jest list świętego Pawła do Tesaloniczan, pierwsze czytanie. No i święty Paweł prosi swoich uczniów niejako, czy właśnie Tesaloniczan, żeby nie dali się zwieść jakimś tam innym naukom, czy jakimś innym listom, żeby trzymali się czystej wiary, tego, co zostało im ogłoszone przez apostołów i starszych. No i na koniec błogosławi wszelkie dobre czyny tych ludzi. No, taka, wiecie, troska o zdrową naukę. I myślę, że w dzisiejszych czasach jest też sporo takiego zamieszania różnych rewelacji, objawień, którymi ludzie się interesują, za którymi biegną, a często nie dbają o tą zdrową, czystą naukę. Także list jest w dalszym ciągu aktualny cały czas. Zobaczcie, jaka tu jest czysta woda. Widać dno muszelki.
No, pan, który szedł z kijkami, powiedział, że trzeba było tu wcześniej przyjechać. <laughs> A myśmy wcześniej zabłądzili w inne miejsce, bo chciałam iść na wrzosowiska, a niestety wystraszyłam się takich piesków wyglądających jak wilki, bo tutaj podobno gdzieś są wilki w okolicy, także trochę się boję. Zawsze modlę się do anioła stróża, żeby <laughs> mnie pilnował. <laughs> No, bo już raz mi się zdarzyło, że weszłam gdzieś tam w polną, w taką leśną ścieżkę. Pomyślałam sobie, że tam takie ładne światło stamtąd bije. Chciałam tam popenetrować i nagle, słuchajcie, w krzaczkach <laughs> zerwał się na nogi jakiś zwierzaczek. Nie wiem, czy to jakaś sarenka tam spała, czy co to było, ale takie usłyszałam wyraźne kopytka, więc raczej chyba sarenka. No i ona się wystraszyła, ja się wystraszyłam, <laughs> wybiegłam z tego lasku i oddaliłam się czym prędzej, no bo wiecie, nigdy nic nie wiadomo. Coś nie mogę tego poziomu tutaj złapać. Jak mam poziomo aparat, to horyzont jest pod skosem, a jak ustawiam go pod skosem, to wtedy jest poziomo. Nie wiem, na czym to polega. Ale rzeczywiście jest pięknie. No tutaj jest naprawdę święte miejsce. Dobra, odpalamy sobie psalm. Wiecie, jeszcze tak sobie przypomniałam, właściwie zwracam się do tej siostrzyczki, która ma córeczkę z tymi problemami, że zapomniałam o ważnej rzeczy powiedzieć, że w trakcie tego przytulania i takiego wyciszenia razem z tą córeczką, że oczywistą rzeczą jest to, że jednocześnie się modlimy w duchu, że powierzamy to dziecko najlepszemu lekarzowi, czyli Panu Jezusowi, oczywiście prosząc Go o uzdrowienie, o wyciszenie. Ale jeżeli jesteś osobą wierzącą, jeżeli ufasz Bogu, to też trzeba, no tak, wiecie, ja bym tak zrobiła, poszłabym do spowiedzi, Oczyściła swoje serce, cała rodzina powinna właśnie jakoś tak się oczyścić. Może zacząć się wspólnie modlić wieczorami czy tam rano. No, nawet krótkie takie westchnienie wspólne do Pana Boga. Czy z mężem modlitwa za tą córeczkę. Ale nie tak, wiecie, żeby ona była nie wiem, w centrum i coś dziwnego się działo, że my nad nią stoimy. Jeżeli nie jest do tego przyzwyczajona, to też żeby jej nie straszyć takimi nowymi jakimiś wydarzeniami, których wcześniej nie znała. Tylko po prostu modlić się do Pana, powierzać ją Bogu i właśnie oczyścić siebie. I wtedy z pełnym zaufaniem można oczekiwać na Boże działanie, na Bożą pomoc. Tak myślę, że no dobrze jest po prostu zrobić wszystko, co w naszej mocy i później czekać na Bożą pomoc. Bo wtedy też jednocześnie sami się wyciszamy, sami odzyskujemy pokój serca i to się bardzo udziela naszym dzieciom. Tak samo jak udziela się niepokój, tak samo udziela się ten pokój. Także taki aneks do tego, co wcześniej mówiłam. I dzisiejszy psalm. Pan Bóg nadchodzi, aby sądzić ziemię. I ciekawe, że psalmista ma taką intuicję, że to nie będzie jakieś straszne wydarzenie, kiedy Bóg przyjdzie osądzić ziemię, tylko że cała natura, nawet drzewa w lesie i wszystkie morza i rzeki, wszyscy będą się cieszyli, radowali, że Pan Bóg będzie sprawiedliwie osądzał ziemię i że to będzie czas wielkiej radości dla tych, którzy kochają Boga, którzy Go wyznają. I możemy mieć pewność, że Pan, który naprawdę jest sprawiedliwy, będzie sądził sprawiedliwie. I to będzie dla nas wszystkich wielką radością, dla tych, którzy starają się postępować też drogą sprawiedliwości. Także piękny psalm, taki optymistyczny bardzo.
I dzisiejsza Ewangelia taka mocna bardzo, bo zaczyna się od słowa biada. O, jakiś łabądek tam płynie. Widać go? <laughs> No i to biada jest skierowane do faryzeuszów, którzy wybierają sobie właściwie z prawa to, co im pasuje, to, co ich zdaniem jest ważne, czyli dziesięcina i to z drobiazgowych jakichś tam elementów, jakiś tam zioła, koper, <laughs> takie wiecie, przecedzanie komara w celu połknięcia wielbłąda, jak ja to mówię, że człowiek skupia się na rzeczach nieistotnych po to, żeby, nie wiem, usprawiedliwić to, że już na rzeczy istotne nie ma czasu, nie ma siły, nie ma energii. No i Pan Bóg, Pan Jezus nazywa to ślepotą wręcz. Upomina faryzeuszów, że najważniejsza jest wiara, miłosierdzie i sprawiedliwość. Czyli widać, tym ludziom właśnie tego brakuje. Oni skupiają się naprawdę na rzeczach nieistotnych, pomijając te najważniejsze. Tak. Warto o tym myśleć, warto sobie robić przegląd swojego życia, swojego postępowania, tego, czy rzeczywiście nasza wiara jest najważniejsza w życiu, czy budowanie wiary, postępowanie sprawiedliwe i miłosierdzie pod różnymi postaciami, czy ono rzeczywiście króluje w naszym życiu.
I też, o ile się nie mylę, jest mowa o oczyszczeniu w tej Ewangelii, tak słowo oczyszczenie. Być może jakoś to się łączy z tym, o czym mówiłam, że aby odzyskać pokój, żeby tym pokojem też jakoś emanować na innych, czy promieniować na innych, to samemu trzeba być w pokoju, trzeba właśnie być takim oczyszczonym ze wszystkiego, co Panu Bogu się nie podoba, i wtedy wchodzimy w ten jego obszar pokoju, taki błogosławiony. Ja myślę, że doświadczyliście tego na przykład po spowiedzi, że ogarnia nas taka radość, pokój. No, tu też jest taki pokój, taka cisza. Pan Bóg daje nam takie miejsca, żebyśmy mogli doświadczyć tego Bożego pokoju, takiego przedsmaku oczywiście. To jest tylko namiastka, taka zewnętrzna. Łabądki też sobie płyną w takiej ciszy, w pokoju, nie spieszą się. <laughs> Jakiś ogromny ptak tam na drzewie miał problem, żeby wylądować. Całe gałęzie się trzęsą. <laughs> I pożegnam się z wami tutaj z tego miejsca pięknego. Naprawdę można by obrazek namalować. <laughs> Całą serię obrazów tutaj z różnych miejsc, różnych kadrów. Także bardzo Wam dziękuję za wszystkie miłe komentarze. One mi tylko tak trochę mignęły wczoraj, bo mieliśmy gości z zaprzyjaźnionej wspólnoty.
z Bielska Białej, którzy odpoczywając nad morzem zazwyczaj zahaczają tutaj <laughs> o Kaszuby, żeby z nami chwilę pobyć, porozmawiać. Także nie miałam czasu wczoraj nawet zajrzeć w komentarze tak dokładnie, tylko pobieżnie. Także chyba tyle. Dziękuję Wam za Waszą serdeczność, za wszystko, wszelkie dobro, wsparcie i modlitewne, i też materialne. Pozdrawiam Was serdecznie tutaj z tego miejsca, życząc miłego dnia. I też proszę Was, żebyście westchnęli w intencji tej naszej siostrzyczki, która martwi się o swoją córeczkę. Panie Boże, obdarz swoim obfitym błogosławieństwem tą rodzinę, tą dziewczynkę, jej mamę. Ześlij pokój i obfite błogosławieństwo na nich. Amen. Z Bogiem, kochani, wszystkiego dobrego, miłego dnia błogosławionego. Pa, pa. Hej, koniku! Cześć! <laughs> Cześć, my się już znamy z widzenia, prawda? <laughs> Śliczny konik. O, dzień dobry! <laughs> A, przywitał się. <laughs>